Co to ja, jak ja wyglądam? Hej, sorry, że nie nagrywałam. Ej, nie spadajcie, hej, hej, podnieście się. Nie ma tego złego. No, zgubiłam ładowarkę. Jak ja mogłam zgubić? Ona jest dość, dość duża, ta ładowarka. Gdzie? Jak? Kiedy? Zgubiłam ładowarkę, przysięgam. Próbowałam na telefonie. Ale niestety, no, nie potrafię. Kurwa. Ja już się przyzwyczaiłam do wysokiej jakości, ja już nie mogę się zniżyć. W każdym razie, słuchajcie. Kupiłam sobie ładowarkę, nie Canona, jest to niestety podróba. Bardzo dziwna podróba, ale działa, więc się nie przejmuję. No nagrzała się, <laughs> nagrzała się. Śmierdzi plastikiem, ale działa. Kosztowało mnie to 30 zł, więc też to jest dobra wiadomość. Proszę Państwa, chciałabym tutaj ogłosić Wam, bo wy nie wiecie, a dużo się zadziało. <laughs> Jak ja wyglądam w ogóle?
No właśnie, weź się ogarnij, kobieta.
No to prawda, tylko chciałam wam powiedzieć, że tutaj mam współlokatora. Przedstaw się, Tadeusz.
Tadeusz jestem.
Tadeusz, to jest Tadeusz. Ahoj! Piękna. Opowiesz coś o niej?
Przygotowałem tutaj, proszę bardzo, zestaw kokos, masło orzechowe.
Mhm. Do świata pójdę.
To trochę wygląda <laughs> jak nie powinno, ale jest naprawdę smaczne.
Tak, tak, tak. Wydaje, bardzo smakowicie wygląda. <laughs> Bardzo smakowicie. A teraz uwaga.
Pokaż swoją, pokaż swoją.
Bum! Nie wiem, co tutaj się zadziało. No, to smacznego.
Trochę lat nie.
Słuchajcie, chciałam wam tylko powiedzieć, że nie ma nic bardziej denerwującego niż słabo działający net. Z czego się śmiejesz? Czy ty chcesz coś powiedzieć?
Ja chciałem powiedzieć, że kupiłem śledzie dzisiaj na kolację.
Naprawdę?
No. No wziąłem, miałem ochotę na śledzie.
No, miałam ochotę na śledzia, wiesz, no masz w domu śledzia, więc <laughs> możesz tutaj posmakować sobie. Słuchajcie, to jest mój dzisiejszy zakup nowy. Drukarka. Myślałam, że bez Wi-Fi się obejdzie, ale niestety ona będzie tylko działać, kiedy podłączę ją do Wi-Fi. A ja mam tak beznadziejny internet w domu, że to jest po prostu hit.
O, dołączenie do sieci.
O.
Widzisz, wystarczy, że przyszedłem.
Mhm. Dupa. No tak by się to stało.
Tak.
Wow! Ta drukarka daje mi jakąś wiadomość! Wspaniała, wspaniała, uwielbiam tą drukarkę. Witajcie, właśnie się dowiedziałam, że osoba, z którą się widziałam we wtorek, jest czwartek, zrobiła sobie dzisiaj test i ma covida. Fajnie, no ja lubię być chora, ale trochę mnie martwi, boję się o powikłania. I w ogóle jakoś mnie wszystko teraz boli. Jak się dowiedziałam, że jest szansa, że mam covida, to w ogóle wszystko zaczęło mnie boleć. Chciałabym zadzwonić do mamy.
Wybrany numer obecnie jest zajęty.
Mama nie odbiera, ale zadzwonię do babci.
Halo?
No hej.
Asiu, zadzwonię później, bo teraz idę do lekarza. Cześć, Palinka.
Pa. No. Do kogo mogę zadzwonić? O, zadzwonię do I am Vero. <laughs> Darska pewnie nie odbierze, ale zadzwonię do niej też. Zajebiście. No halo?
Tak, Asiu, co jest?
Pozytywny test.
Ma pozytywny. Mhm. A kiedy ty się z nią widziałaś?
We wtorek.
Aha, no to ty masz też. Także może teraz nie jeździ, wiesz, już publicznym transportem, bo po prostu nie ma sensu ludzi zarażać.
Mhm.
No nie? No, poza tym jest inny szczep teraz.
No tak.
Teraz jest taki, który inaczej ten, więc chyba nie możemy mieć ze sobą kontaktu.
Zrywasz ze mną.
Zrywam z tobą. Dobra, jak coś jest potrzebne, pisz listę i dzwoń, ja ci będę przywozić.
No dobra. Dziękuję ci bardzo.
Nie panikuj, macie zdrowe organizmy, więc wam nic nie będzie.
Dobra, ekstra. Weź, bo ja pozmywam, ja pozmywam.
Dobrze, już wziąłem się, ale się spokojnie, ty, nie wiem, zastanów się. Ty z tym covidem naprawdę robisz takie baśnie.
No, ma pozytywny, ty się śmiejesz, ale to jest po prostu realne.
No i co, wyglądała, jakby, nie wiem, miała umierać, kurda?
No nie, bo to jest dopiero początek.
No właśnie. Niech uważają.
To nie bagatelizuj tego.
No bagatalowo!
Poważna sprawa.
Sorry.
Trzeba leżeć i oglądać seriale.
Tak, no właśnie. I oglądać TVP1. No gotowe.
O, słabo mi, chyba mam COVID. Bardzo cię proszę, to jest realna choroba.
O, ja nie twierdzę, że nie jest realna. To jest jak zwykła grypka.
Ja twoich przemyśleń nie wrzucę na YouTube, bo po prostu będzie jakiś hejt. Dobra, nie chcę mi się tego oglądać. No to co? Daily?